Mój tata nie ma ani długoterminowej opieki pielęgniarskiej, bo nie wiadomo, kiedy ta długoterminowa opieka pielęgniarska będzie udzielona, żeby się opiekować tym chorym, tym seniorem, który całe życie płacił Z U S. Więc tutaj też nie wiemy. Nie ma zapomogi finansowej, więc ostatnie te prawie trzy lata utrzymywaliśmy tatę i opiekę taką komercyjną, żeby miał tą opiekę. No ale jak dowiedzieliśmy się, że są te przepisy, no to staramy się dowiedzieć, kiedy dostanie moja mama tą zapomogę. Ale nie ma ani zapomogi, ani nie ma długoterminowej opieki, bo zabrakło, bo zabrakło informacji w tej ustawie, że tylko osoby z trwałym orzeczeniem niepełnosprawności, nie mogące funkcjonować samodzielnie, mogą się ubiegać o taką zapomogę finansową.